Znowu przyszła jesień wraz ze swoimi mgłami, deszczami oraz ogólnym przytłoczeniem, które wpycha nas z nieprzyjemnego i groźnego świata zewnętrznego w ciepło kocyków, poduszkowych fortów i herbat. Być może już wepchnięci w taką sytuację znajdziemy czas, by oderwać się od konwencjonalnych rozrywek na próbę odkrycia mniej znanych perełek, którymi w tej serii będę się z wami dzielił. A pierwszą z nich jest powieść Żywe Kamienie Wacława Berenta. Książkę bez większych problemów możecie wyrwać w przeciętnej cenie na internecie, poszukać jej w lokalnej bibliotece lub znaleźć oczywiście niepolecane przeze mnie, chyba że z braku innej alternatywy sposoby. Zanim jednak przejdę do mówienia o tym, czym w ogóle jest ta książka i kim był ten Berent, kilka zasad, których będę się trzymał w tej serii. Ku pamięci prozy zapomnianej będzie nieregularnie pojawiającą się serią, w której będę polecał mniej znane pozycje znanych autorów, czy po prostu obskurne utwory, które nigdy nie miały okazji przebić się do szeroko pojętego kanonu. Kto jednak ten kanon wyznacza? Przecież Berent jest autorem, który przynajmniej na studiach jest z całą pewnością istotnym punktem w historii literatury polskiej. Tak, to prawda. Nie zmienia to jednak faktu, że większość nie tylko pasjonatów literatury, ale również jej badaczy kojarzy Berenta jako autora Próchna, ewentualnie jako tłumacza Nietzschego. Żywe Kamienie znajdują się z tego powodu gdzieś na trzecim lub czwartym planie, jeśli chodzi o polską prozę dwudziestego wieku. Na Lubimy Czytać są jego trzecią najpopularniejszą powieścią, co nie brzmi źle, ale patrząc na to, że sam Berent nie jest zbyt popularny, nie powinno raczej wzbudzać podziwu. stu dziewięćdziesięciu ośmiu czytelników i dwie recenzje w porównaniu z tysiąc dwieście pięćdziesięcioma czteroma czytelnikami i czterdziestoma jednoma recenzjami Próchna wypada blado. Podobnie na Goodreadsie Żywe Kamienie zgromadziły dziewięć recenzji, dla porównania Próchno ma ich sto sześćdziesiąt siedem, a Ozimina trzydzieści pięć. Nawet jak na Berenta jest to wynik bardzo niski. A szkoda, bo choć nie miałem jeszcze okazji mieć w rękach fachowca, to uważam, że Żywe Kamienie są bezsprzecznie najlepszą powieścią Wacława Berenta, ale po kolei. Zacznijmy od autora. Wacław Berent urodził się dwudziestego ósmego września tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku w Warszawie. Tworzył w Młodej Polsce i dwudziestoleciu międzywojennym, pisarz powieści i tłumacz, człowiek, który lubił ze sztuką eksperymentować zarówno jeśli chodzi o formę, jak i jej temat. Jego powieści nie czyta się łatwo, ale subtelna poezja jego prozy jest czymś, co zawsze będzie go wyróżniało. Każde słowo w jego powieściach wydaje się być po prostu nie tylko sposobem opowiadania, ale jest raczej bardzo dogłębnie przemyślanym elementem jego twórczości. Język jego prozy jest więc równie ważny, co treść jego powieści, które najczęściej podejmowały tematy społeczne, egzystencjalne i przede wszystkim rozważań na temat sztuki. Berent obracał się w literackich towarzystwach przełomu wieków i wiele podróżował. Znał ludzi i był znany. Współpracował między innymi z Chimerą, a do tego zyskał sobie rozpoznawalność tłumacza dzięki temu, że tłumaczył Nietzschego. Jedną z jego największych pasji była mediewistyka. Ujście dla tej pasji dał właśnie w książce Żywe Kamienie, która jest powieścią historyczną i to jedną z tych, które były później wzorem dla wielu późniejszych pisarzy prozy historycznej. Wydana w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku powieść jest pełna estetyki młodopolskiej, jest mocno symbolistyczna oraz występuje w niej całkiem sporo fragmentów typowo impresjonistycznych, kiedy my jako czytelnicy obserwujemy niewyraźną wizję świata z perspektywy narratora czy bohaterów. Silniej ukorzenia to nas w świecie przedstawionym, który jest dla nas ciągle eksplorowaną tajemnicą. Powieść opowiada historię grupy wagantów, czy też jokulatorów, wśród których są linoskoczkowie, tancerka, grajkowie, gadkarze, rybołtowie, siłacz czy poskramiacz niedźwiedzi. Przewodzi nimi Goliard, znany i bardzo kontrowersyjny poeta.
Przybywają oni do nieznanego z nazwy średniowiecznego miasta, by podczas święta sobie dorobić, a następnie większość dorobku wydać na nocną zabawę, by po chwili znów ruszyć w drogę. Przybycie do miasta obwoźnych zapewniaczy rozrywki jest jednak jedynie punktem wyjściowym dla opisu średniowiecznego społeczeństwa i ludzi, wraz z ich systemami wartości, wierzeniami, pragnieniami i spojrzeniem na świat. Narrator skacze z miejsca na miejsce, od postaci do postaci, opowiadając o trudzie śpiewaka, fantazjach miłosnych mieszczek, kryzysie wiary w sens Goliarda czy kacerstwu lekarza. Postaci jest całe multum i charakter każdej z nich jest wielowymiarowy. Taka konstrukcja służy Berentowi do tego, by w książce móc poruszyć multum tematów, od religii przez kobiety i sztukę, aż po sens i przyjemności życia. To, co czyni Żywe Kamienie specjalnymi, to jednak nie fabuła, ani nawet świetnie napisane postacie, lecz całokształt tej specyficznej powieści, na który składa się mnóstwo intrygujących decyzji artystycznych ze strony autora. To, co wysuwa się naprzód już na pierwszy rzut oka, to specyficzny średniowieczny język, jakim posługuje się w powieści autor. Choć nie ułatwia on odbioru, to jest na tyle nietypowy i magiczny, by samo obcowanie z nim przynosiło przyjemność z lektury. Zafascynowany mediewistyką Berent pracował nad pisaniem tej powieści podobno dziesięć lat i dużą część tego czasu zajęło właśnie stworzenie tego języka. Wyróżnikiem powieści jest również odejście od ukazywania średniowiecza jako świata przede wszystkim brutalnego i pełnego przemocy, bezmyślnej destrukcji i tak dalej, i tak dalej. Zamiast tego to właśnie w średniowieczu Berent próbuje szukać wartości, których brakuje ludziom okresu modernizmu. W średniowieczu Berenta jest na poły fantastycznym światem ścierających się wartości i idei. Na takie odejście od uproszczonej i zbrutalizowanej wizji średniowiecza pozwalają właśnie rozkręcający akcję powieści waganci, którzy wprowadzają do sennego miasta rozrywkę i poruszenie, będąc przy tym ludźmi szlaku, nigdy nie zakorzenionymi w miejscu, a jednak ciężko kogoś lepiej oddającego epokę niż właśnie ktoś, kto zobaczył tyle miejsc i poznał tylu ludzi, że wszystko to odbija się od niego jak od wyprowadzonego na gościniec lustra. Boże. Bynajmniej nie oznacza to, by Berent tworzył fantastykę. Czytając Żywe Kamienie nie można nie zauważyć, jak wiele pracy badawczej włożono w odszukanie i wplecenie w akcję powieści arturiańskich legend czy autentycznych średniowiecznych pieśni, którymi zabawiani są i nierzadko według których żyją mieszczanie. Świetnie napisane postacie to kolejny powód, by zajrzeć do tej książki. Czytając ją można czasem poczuć się jak w powieści wielogłosowej, w której ścieramy się z kolejnymi światopoglądami, czy to osiadłych mieszkańców, czy też wędrujących wagantów. Od razu jednak zaznaczę, że to nie jest lekka książka. Wielowymiarowość tego kawałka prozy znacznie utrudnia, ale jednocześnie czyni ciekawszym proces czytania. Trzeba być uważnym i skupić się, by nie pominąć symbolizmu ukrytego pomiędzy mocno spoetyzowanymi linijkami. Ten symbolizm jest jednak właśnie tym, co według mnie powinno być elementem każdej powieści historycznej, bo jaki jest sens zanurzenia się w świecie przeszłości, jeżeli nie wyciągniemy z niego nic uniwersalnego, co możemy powiązać z naszym własnym życiem i z naszymi czasami. Dzięki za uwagę.